Proszę bardzo.
Panie redaktorze, ja mam propozycję już powiedzmy taką może bardziej publicystyczną. Może zrobić taki manewr, bo w zasadzie to, co pan mówi, to my jesteśmy bez wyjścia. Stworzyć jakąś grupę Indian amerykańskich i palestyńskich i oni też zawiążą takie przedsiębiorstwo na kształt Holokaust i zażądają powiedzmy tych strat ziem amerykańskich, tam są potężne przecież te ziemie to odebrane Indian i palestyńskich. I może i mamy stu senatorów zrobić ustawę taką Just czterysta czterdzieści osiem i uchwalić ją.
Ja nawet, ja nawet zwracałem uwagę, ja nawet zwracałem uwagę na taką możliwość jeszcze w okresie, kiedy ustawa nie była całkowicie uchwalona, to znaczy Izba Reprezentantów jej nie uchwaliła, a prezydent Trump jej nie podpisał.
Publicystycznie by to wyglądało.
Mianowicie zwracałem uwagę na taki precedens Black Hills. O co chodzi? Otóż w okresie wojny secesyjnej Indianie z grupy Lakota podnieśli, wzniecili powstanie. No i ponieważ rząd amerykański nie miał głowy, tam się miał większe zmartwienia, nie miał głowy do zajmowania się Indianami, no to odnieśli sukces. I rząd podpisał z nimi taki traktat Fort Laramie, który przewidywał, że terytorium na terenie stanu Montana, Wyoming, jeszcze kilku innych, mniej więcej pięć procent obecnego terytorium Stanów Zjednoczonych zostanie oddane w wyłączne posiadanie Indian. Tam były takie, dopóki woda będzie, rzeki będą płynąć, słońce świecić, trawa rosnąć i tak dalej. No i, no i tyle. Ale jak już tam ochłonęli wszyscy z wrażenia po wojnie secesyjnej, to rząd w Waszyngtonie wysłał tam generała Custera. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie jaki film Mały Wielki Człowiek. Nie jest o tym. No i, a ci Indianie jeszcze byli w całkiem dobrej kondycji, w dużej sile i ten korpus kawalerii, który tam został wysłany, został rozgromiony, właściwie wybity i generał Custer poległ tam. To tam bitwa pod Little Big Horn.
Potem rząd w Waszyngtonie wysłał innego generała, już tam dysponującego artylerią i karabinami maszynowymi, w związku z tym poradzili sobie z tymi Indianami. Ale o tym traktacie Fort, Fort Laramie wszyscy zapomnieli, no bo gdzie tam, <laughs> jakie tam... Więc to jest ten precedens Black Hill, ale no, głuche milczenie było mi odpowiedzią. W związku z tym myślę, że to nie miałoby większego znaczenia. Jest taki, tu korzystając z tego, co pan sędzia mówił o tych sądach amerykańskich, że one czasami bardzo dziwne wyroki wydają, to jest taki działacz murzyński w Stanach Zjednoczonych, już starszy pan, on się nazywa Ludwik Farrakhan. On jest przewodniczącym murzyńskiego narodu islamu. Taki ciekawy działacz murzyński, bo on się domaga natychmiastowego zaprzestania wszelkich rządowych programów pomocowych dla ludności murzyńskiej, twierdząc, że one utrzymują tą ludność murzyńską w stanie wyuczonej bezradności i tak dalej, i tak dalej, co tam demoralizująco strasznie działa. No i jeszcze w dodatku ma takiego tam taki rys charakterologiczny, że y, uważa, że on jest antysocjalistyczny, uważa, że socjalizm został wymyślony przez Żydów, żeby zniszczyć Murzynów. No i on się odgraża i tutaj środowiska żydowskie reagują dużą nerwowością na jego te pogróżki. On się odgraża, że on ich zaskarży przed niezawisłe sądy za handel niewolnikami murzyńskimi. To robi na nich wrażenie, bo to nigdy nie wiadomo, co taki sąd tam, co mu strzeli do głowy. No a rzeczywiście to byłaby poważna sprawa. Dlatego, że nawet taki autor jak Jakub Attali, on był prezesem Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, Żyd z pochodzenia, więc nikt go antysemityzm posądzić by nie mógł. Napisał taką książkę Żydzi, świat, pieniądze. No i tam między innymi pisze o tym handlu niewolnikami i cytuje list gubernatora Recife do króla, W którym to gubernator powiada tak, że Żydzi opanowali handel niewolnikami do tego stopnia, że licytacje nie odbywają się w święta żydowskie. No i w ogóle jak ktoś tam z innego towarzystwa by chciał się do tego włączyć, no to na pewno mu się nie uda, bo go tam wygryzą. Handel niewolnikami wymagał dosyć takiej skomplikowanej inżynierii finansowej, bo trzeba było albo zbudować statek, albo go adaptować, bo to musiał być tamten. Trzeba było zaciągnąć załogę, trzeba było żywność kupić, trzeba było wziąć jakieś towary na wymianę. Potem to już nie było takich z tym kłopotu, bo na Jamajce i innych wyspach Morza Karaibskiego właśnie tych murzyńskich niewolników zatrudniano przy plantacjach trzciny cukrowej i destylarniach rumu. I z jedną stronę płynęli niewolnicy, a w drugą stronę płynęły butelki rumu. No i to był taki samograj ekonomiczny rzeczywiście. I y, tym, tą inżynierią finansową zajmowały się domy bankowe zachodniej Europy. Na tym między innymi wyrosły te fortu, takie fortuny jak Rothschildowie i tak dalej. Więc Farrakhan wie, co mówi i oni trochę się denerwują w związku z tym. Ale oczywiście siła przebicia Ludwika Farrakhana jest znacznie mniejsza niż AIPAC-u, czyli lobby żydowskiego. Jest taka książka dwóch amerykańskich politologów, zresztą przetłumaczona na język polski, Lobby izraelskie w U S A. Oni tam no, mają świadomość, że stąpają po bardzo cienkim lodzie, ale jednak stąpają. No i tam były, kiedy ta książka się ukazała, to najpierw ich tam próbowano oskarżyć o antysemityzm, ale ponieważ to dosyć trudne było, bo jeden oprócz tego, że jest profesorem politologii, to jest generałem armii amerykańskiej, a drugi ma taką pozycję w świecie naukowym, że już tego typu oskarżenia na nikim nie robią wrażenia. W związku z tym zamilczana jest ta książka kompletnie, no ale została przetłumaczona na kilkanaście języków, między innymi na język polski. No i co oni tam piszą? O na przykład takie rzeczy, że jedynym państwem na świecie, które nie musi się rozliczać z pomocy amerykańskiej, jest Izrael. Inne muszą się rozliczać. No i co? Izrael do, od rządu amerykańskiego dostaje kroplówkę w wysokości czterech miliardów dolarów rocznie. I co robi? Natychmiast pożycza te pieniądze rządowi amerykańskiemu na wysoki procent. Także tak to wygląda. I to tam inne takie kwiatki są, <laughs> więc to ta nerwowość środowisk żydowskich jest całkowicie zrozumiała. Proszę bardzo.
Proszę pana.
Ja mam jeszcze takie pytanie, albo raczej sugestię. Ten cyrk objazdowy, który teraz się dzieje, Białystok, dzisiaj chyba Płock.
Płock, tak.
Płock, tak. Czy to nie jest yy, generowane po to, żeby zirytować naród polski, bo jak wiadomo w czterdziestym czwartym roku w Warszawie pokazaliśmy, że jesteśmy no, nie do końca obliczalni, że po, pod wpływem, yy, jak, jak ktoś nas naciska, to zrobimy coś zupełnie odwrotnego niż oni się spodziewają. Czy nie, nie liczą na to, że w końcu, w końcu będzie jakiś dym tak zwany, ale jeszcze niech pan redaktor pozwoli dokończyć.
Liczą, proszę pana, liczą, liczą, tak, ale to potem pan dokończy, a ja najpierw odpowiem. Na tym polega prowokacja. Prowokacja polega na tym, żeby zachęcić czy skłonić prowokowanego do zachowań, które pozornie są sprzeczne z intencjami tego prowokatora, ale tak naprawdę cała jego działalność, cała prowokacja jest obliczona na ich wywołanie. Z całą pewnością tak jest.